Zarządzanie talentami. To definicja, która od jakiegoś czasu jest bardzo modna. Wielu ekspertów personalnych mówi o talent managemencie, zarządzaniu talentami, wykorzystywaniu optymalnym talentów. Ale czy na pewno dobrze wiemy, o co chodzi? W naszym ujęciu zarządzanie talentem to przede wszystkim dopasowanie indywidualnej ścieżki rozwoju pracownika do jego wewnętrznych predyspozycji, do jego oczekiwań i do jego możliwości. Właśnie po to, aby maksymalnie wykorzystać naturalne dary, z którym każdy z nas się urodził. Właśnie po to, aby w pracy w waszej firmie każdy z pracowników miał możliwość sprawdzenia się nie w tych zadaniach, które przed nim stają, ale w tych zadaniach, w których będzie najlepszy. Pomagamy zarówno organizacjom biznesowym, jak i bardzo często zespołom sportowym, po to, aby dopasować zawodników do momentu na boisku, w którym maksymalnie się sprawdzą, lub też na etapie planowania kariery sportowej wybór tej dyscypliny, w którym ktoś osiągnie największe rezultaty.